Hejka, tu Nikola, ale jak mnie znacie z kanału, to Nikola the best. Ten filmik będzie inny niż wszystkie, bo dziś chcę Wam po prostu pogadać. O mnie, o tym kanale, o tym, co czuję, jak się staram, dlaczego to robię. Nie będzie tu specjalnych efektów, będzie po prostu prawda. Jak to wszystko się zaczęło? Kanał założyłam, bo miałam potrzebę tworzenia. Chciałam mieć swoje miejsce, gdzie mogę mówić, pokazywać swoje życie, śmiać się, czasem płakać. Na początku nie miałam subskrybentów, ale to mnie nie zatrzymało. Robiłam to, bo sprawiało mi to radość. Miałam wtedy dużo pomysłów w głowie i nie wiedziałam, jak to ogarnąć, ale zaczęłam, bo po prostu zaczęłam. Co robię na kanale i jak się czuję. Nagrywam to, co mnie cieszy. Pogadanki, vlogi, kotki, coś kreatywnego. Pokazuję, co u mnie, dzielę się tym, co czuję. Czasem mam mega energię i chcę wszystko robić, a czasem smutek, bo wiesz, staram się, nagrywam, a słupki stoją w miejscu i wtedy boli, bo wkładasz serce, a liczby nie rosną. Ale mimo tego nie przestaję, bo to jest moje, to jestem ja. Kotki i życie codzienne. Na kanale często pojawiają się moje kotki. Psotek, Mruczek, Brown i ten nowy, jeszcze bez imienia. Każdy ma swój charakter. Brown to totalny śpioch, Psotek to mały rozrabiaka. Ten bez imienia to totalny przytulak, a Mruczek to też przytulak, ale też i trochę szatanik. Uwielbiam je i chcę, żeby były częścią tego kanału, bo one są częścią mojego życia. Nagrywam z nimi Q&A. Pokazywałam, jak były u babci. To są moje małe gwiazdy.
Hejka widzowie, dzisiaj szybki filmik z ważną informacją. Mam dla Was coś fajnego. Widownia, komentarze, emocje. Każdy komentarz to dla mnie coś ważnego. Czasem ktoś napisze jedno słowo, ale ja to czuję. Czytam wszystko, serduszkuję, uśmiecham się, bo wiem, że ktoś po drugiej stronie nie słucha. I wiecie co? Nie musicie być tysiącami. Wystarczy, że jesteście szczerzy. Każdy sub to dla mnie jak uścisk. A jak widzę, że ktoś zostaje, to mam w sercu takie ciepło. Moje marzenia i przyszłość. Mam dużo planów. Chcę nagrywać więcej vlogów, rozwijać Q&A z kotkami, wymyślać fajne miniaturki, robić pozytywne rzeczy. Chcę inspirować. Nie chcę być tylko kolejną dziewczyną z YouTube. Chcę być sobą. Z humorem, z sercem, z odwagą. I chcę Wam podziękować za to, że tu jesteście. Jeśli jesteś nowy, witaj. Jeśli jesteś od dawna, dziękuję. To jest mój kanał, moje miejsce. Nikola the best. I jestem z tego dumna. Tutaj na przykład mamy filmik z koncertu. Tutaj też z koncertu. Tutaj też. Tutaj też.
Hej, tu Psotka. Wstałam dziś bardzo wcześnie.
Tutaj też dzień życia kotków.
Hejka widzowie, dziś pokażę wam.
Tutaj też zwykły dzień z kotkami. Tutaj oczywiście psotek. Tutaj też są kotki. Tutaj ja z psotkiem. Tutaj czereśnie. Tutaj ja z moją koleżanką. Jeśli któryś film Was zaciekawił, to zapraszam oczywiście do obejrzenia. I oczywiście zostawcie suba. Z góry dzięki. Oczywiście też łapkę w górę i napiszcie komentarz. Tutaj GTA 5. Tutaj ja z kotkami. Tutaj też ja z psotkiem. Tutaj psotek. Tutaj też psotek. Tutaj też psotek. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i daniu łapki w górę i żebyście napisali komentarz. Z góry dzięki. Tutaj ja z kotkiem. Tutaj odbijam piłkę.
Hejka widzowie.
Tutaj ja.
Hejka widzowie.
Tutaj ja mówię przez mikrofon. Tutaj vlog z zakończenia roku szkolnego. Tutaj ja z moją koleżanką. Tutaj ja też z moją koleżanką na huśtawce. Tutaj na huśtawce tylko, że większej. Tutaj u mnie.
Hejka! Witajcie na...
Tutaj jestem w domu. Tutaj odliczanie do wakacji. Tutaj tak samo odliczanie do wakacji. Tutaj ja z moim koteckiem. Tutaj zespół Topki. I to też z koncertu. Reklama. Jak coś, to Was bardzo przepraszam za te reklamy. One nie miały się tutaj pojawić. Tutaj ja skacząca na trampolinie. Tutaj też ja skaczę. Tu też. Tu ja już jestem w domu. Tu tak samo. Tu też. Oczywiście już nie robię tej serii, więc bardzo Was przepraszam. Może kiedy ją jeszcze zrobię, ale nie wiem. Dobra, tu jest, które labubu mam kupić, ale nie ma tej trzeciej opcji za 3000 coś. Ale już nieaktualne. Tutaj już mam 26 milionów aktualnie. Michael ma tyle.
Oczywiście wszystkich filmów nie pokazuję, bo by trwało to za długo, więc nie wszystkie są pokazane, ale kilka jest. Zostawcie suba. Pamiętajcie. Tutaj jest mojej koleżanki telefon, czyli Michasi. Tutaj mnie ugryzł komar. Tutaj tańczę z moją koleżanką Michaliną. Tutaj vlog z wycieczki rowerowej. Tutaj są z wycieczki filmy. Tutaj dyplom i nagroda. Tutaj jadę na odebranie nagrody z konkursu ortograficznego. Tutaj jest tutorial na swoje labubu. Tutaj jest zachód słońca. Tutaj jest moje labubu. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!